Jak tam? Wreszcie wróciłem, tak? Jak sami widzicie, jestem w zupełnie nowym mieszkaniu. Ale poczekajcie, pierw sobie podam moje marihuanę. Żeby nie było, patrzcie, igła. Od razu lepiej. No dobra. Przechodzimy do dzisiejszego filmiku. Dzisiejszy filmik heteroscodra maculata. Dlatego, jeżeli jeszcze raz ktoś mnie zapyta o to, kiedy będzie makulata, zrób tą przyjemność dla mnie i zacznij kręcić głową tak długo, aż zrobi się ciemno, bo już naprawdę dostaję tyle tych pytań, kurwa, na ten temat, że mnie po prostu jasna cholera trafia. Ale zaraz, kim ja jestem? Ja jestem Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie. Robię ten filmik, ale żeby było jasne, nie mam makulaty. Nie mam jeszcze, może kiedyś sobie kupię. Mam stromatopelnę, którą pokażę wam na tym filmiku, bo to jest pająk bardzo blisko spokrewniony z tym, co mam wam do pokazania, ale dzięki dobroczynności waszej prawdopodobnie będą gdzieś tutaj zdjęcia makulaty, żeby nie było, że nie wiecie, jak ten pająk wygląda. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak wygląda ten pająk i co o nim można powiedzieć ciekawego, poza tym, że nie nadaje się kompletnie dla początkujących i że jest silnie jadowity. Black Cat, tak, użytkownik Black Cat prosił mnie, żebym pokazał, prosiła, żebym pokazał gabloty z figurkami, także podejdę teraz i wam pokażę moje gabloty z figurkami. Zapraszam na Morenkę, Morenka burdel na Morence, sweet night, po angielsku słodka noc. Także tak, a właśnie, jeszcze jedna informacja ważna dosyć. Jak sami widzicie, Agamy już nie ma. Niestety się przekręciła. Szczerze to nie bardzo jest co tutaj wyjaśniać, bo nie wiem, dlaczego się przekręciła. Nie zdążyłem pójść do weterynarza niestety. Dobra. Gablota. Jak sam widzisz, samo, mam dwie gabloty. Jedna to jest z Deadpoolem tylko. O. A tutaj jeszcze jest figurki Marvela. Wszystko jest porozpierdalane. A tutaj mam drugą gablotę. Na górze stoją popy mojej Emilki. Niżej są dinozaury firmy Rebor.
Bardzo fajne. Kolejna gablota z dinozaurami. Rebor, Nanmu i V-Dragon. Vastatosaurus Rex, Indominus Rex i Tyrannosaurus Rex. Tutaj w gablocie mam same Predatory. Z filmu Predator, kto nie zna, ten gej. No i tutaj mam jakieś takie randomowe figurki. Jest tam Aiden z Watch Dogs, jest Michael z Halloween, jest Jason, jest Żółw, Godzilla, The American Joker tam jeszcze stoi, Freddy Krueger. Także troszeczkę tego jest, ale jeszcze zanim skończymy z tym, to jeszcze wam pokażę, jak wyglądają teraz szafy z pająkami. Także poczekajcie. Znajdujemy się właśnie w Casa de Zilla, w mojej sypialni seksownej, której wam nie pokażę, bo jest syf taki, że głowa mała. Ale tak wyglądają nowe półki na pająki. Terraria sponsorowane z kieszeni z patronów. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Nic jeszcze w nich nie ma, tylko tutaj jest Aphonopelma Seemanni Blue. Tutaj mam Brachypelmę, na pewno Vagans, nie Kahlenbergi, bo to jest jeszcze stara naklejka. Tu jest Chromka, tu jest Megaphobema Velvetosoma, tak? Chyba tak. Tu mam Avicula Caribena versicolor. Tu mam Psalmopoeus irminia, tu jest Poecilotheria metallica. Żadnego wam nie pokażę, bo nie mam teraz nawet jak oświetlić, jest ciemno w tym pokoju jak chuj. Tu mam Xenesthis immanis. Tu mam Acanthoscurria geniculate, piętro niżej jest jedna Grammostola pulchra. No i tutaj teoretycznie powinna być Poecilotheria tigrina wesseli, czy też regalis. Prawda jest też taka, że z tym pająkiem jest tak, że dostałem go od kolegi i ktoś mi kiedyś napisał, że to jest kundel, więc czekam po prostu, aż zdechnie. Tu mam drugą półkę koło okna swojego. Tata Emilki mi zrobił. Na górze też są pająki, tu są pająki, tu są pająki i tutaj też są pająki i to wszystko będzie na pająki. Tutaj trzymam mrówki. Tam widzicie kawałek tego, no, kapieniu z Salei, kupieniu z Salei. Jedne mrówki w ogóle to mi zdechły. To są generalnie mrówki Emilki, a nie moje, także żeby nie było. No trochę tego jest, będzie co nagrywać. Ale tutaj, żeby co nagrywać, to musicie mi pomóc, bo ja muszę wiedzieć, co wy chcecie, żebym nagrywał. Także liczę na komentarze pod tym filmikiem. Ma być miliard lajków. Także tak, dzisiejszy filmik będzie raczej bardzo w starym stylu, ponieważ nie używam żadnego światła, jedyne światło, jakie pada na mnie, to jest to z okna. Jeszcze nie wiem, gdzie co wszystko mam, jeszcze nie rozstałem niczego, bo w mieszkaniu panuje burdel, tego nie widać na tym filmiku, ale jest, zapewniam was. Także następne filmiki mogą być troszeczkę cięższe.
No. Także tak, Heteroscodra maculata, ptasznik śnieżny. Nazwa wybitnie debilna, ale polskie nazwy mają to do siebie, że są po prostu, no, głupie, tak? Po angielsku Togo Starburst Baboon, odkryty przez Pococka w 1889 na terenie Afryki, tak, bo to jest afrykański ptasznik. A co za tym idzie, skoro jest afrykański, to znaczy, że ma silny jad, jest szybki i jest generalnie niebezpieczny. Osiąga 5-6 cm ciała, tak mniej więcej, kiedy się rozpłaszczy, tak jak ja w gorący dzień, gdzie zaczynam się pocić, zaczyna mieć rozpiętość około 15 cm długości, także jest to pająk raczej należący do średnich rozmiarów, jeśli idzie w kwestii ptaszników, tak? No bo wiadomo, są większe dużo gatunki, tak? No wystarczy spojrzeć na taką genikulatę, która osiąga 10 cm samego ciała niekiedy, także no nie jest to jakiś specjalnie duży pająk, ale jest za to prześlicznie ubarwiony. Cały jest praktycznie biały, pokryty czarnymi elementami, ornamentami na odwłoku, także no samice są naprawdę prześliczne pod tym względem. Samce mają taki bardziej kremowaty kolor, przypominający nieco stromatopelmę właśnie. Natomiast no mówię, no samice mają bardzo fajny, biały, śnieżny kolor. W sumie to jest pająk jeden z takich, który bym sobie bardzo chętnie w sumie kupił po to, żeby sobie po prostu go troszeczkę pohodować. Kiedyś miałem jedną i była naprawdę rewelacyjna. Niestety w momencie, kiedy zacząłem się przeprowadzać, wyprowadzać z domu, kiedy musiałem się pozbyć pająków, to ta makulata poszła razem z tym wszystkim niestety. No ale tak, mam nadzieję, że pewnego pięknego dnia sobie kupię, biorąc pod uwagę, że młode osobniki tego gatunku kosztują raptem około 8-9 zł, także można dostać je dosyć tanio. Dorosłe osobniki niekiedy nawet widziałem, znaczy no może nie dorosłe, ale już takie podrośnięte samice można było po 70-80 zł niekiedy wyrwać. Nie wiem, jaki jest teraz cennik tak naprawdę, ale no to są dosyć tanie pająki w porównaniu ze wszystkim innym, co możemy trafić na rynku, tak? Młode osobniki są raczej takiego bardziej zielonkawego, żółtawego koloru, który przechodzi w niektórych miejscach w szarość. W ogóle ta nazwa, ten Togo Starburst Baboon, wywodzi się od tak jakby faktu, że pająk na odwłoku ma czarne takie gwiazdki jakby i stąd po prostu jest ta nazwa, nie? Jak to zwykle bywa w przypadku ptaszników, no to wiadomo, samice żyją dużo, dużo dłużej niż samce. Samce żyją do roku po ostatniej wielince, natomiast samice można, że tak powiem, sobie hodować przez prawie 15 lat. Jebany pies zaczyna mi tutaj kurwa mordę piłować, czekajcie, zamknę balkon. Dzięki temu będę się jeszcze bardziej pocił. Tak, też powinienem ten mikrofon kurwa w końcu wsadzić sobie tutaj, no ale niestety, no nie mam nawet czasu, żeby to zrobić, no jest burdel i jeszcze ten burdel będzie trwał jakieś tak Myślę, że ze 2-3 tygodnie. To jest kwestia tego, kiedy, że tak powiem, szafy będą ten. No w ogóle ten film będzie turbo chaotyczny. Te pająki żyją w Afryce, tak jak wam to powiedziałem, tak. Natomiast zajmują przede wszystkim centralną i zachodnią część Afryki, gdzie często na swoje gniazda wybierają dziuple po ptakach jakiś albo coś w tym stylu, gdzie właśnie ten pająk zaczyna się wprowadzać, cały jest obszęk naokoło wejścia do gniazda. W ogóle te pająki dosyć bujno pajęczynują, także trzeba mieć to na uwadze. W niewoli są to dosyć agresywne i szybkie pająki, których w żadnym wypadku nie powinien amator trzymać, ponieważ no, nie poradzi sobie z tym. Jeżeli chcecie mieć dobry wstęp do tego gatunku, to warto się zaopatrzyć na przykład w psalmopoeusy, z psalmopoeusów przejść w poeciloterię i dopiero po poeciloteriach próbować z afrykańskimi właśnie nadrzewnymi pająkami. No mówię, to są pająki, które są dosyć szybkie, nieprzewidywalne i niebezpieczne. Biorąc pod uwagę fakt, że żyją w Afryce, no to warto tutaj zaznaczyć, że preferują raczej suchy teren. Wilgotność powinna się utrzymać tak mniej więcej na poziomie 50-60. Trzymamy je w terrarium pionowym. Tak 20 na 20 na 30 w zupełności wystarczy, biorąc pod uwagę, że w porównaniu z takimi poeciloteriami są to dosyć mniejsze pająki, tak? I tutaj warto oczywiście zaopatrzyć się w terrarium w jakiś korzeń albo coś w tym stylu, najlepiej te tuby korkowe wydrążone, bo wtedy pająk sobie w tym zamieszka. Młode osobniki, jak to zwykle w przypadku tego typu pająków bywa, często zakopują się częściowo w podłożu i dopiero wraz z wiekiem zaczynają się wspinać ku górze. Terrarium warto zraszać raz na tydzień, żeby pająk miał odpowiednią ilość wilgoci. Miseczka z wodą nie jest konieczna, ponieważ pająk całą wilgoć, jakiej wymaga, będzie pobierał ze swojego pokarmu, na który składają się przede wszystkim karaczany tureckie, świerszcze, mączniki oraz drewnojady, z czego te dwa ostatnie mogą stanowić niejako uzupełnienie diety, bo są dosyć tłuste. Warto przy tym zaznaczyć oczywiście, że temperaturę możemy utrzymywać na poziomie pokojowej, tak 22-28 stopni w zupełności tym pająkom wystarczą. Te terrarium od czasu do czasu oczywiście można bardziej zraszać, ale ja generalnie afrykańskie ptaszniki trzymam dosyć w suchych pojemnikach i nigdy nic złego się z nimi nie dzieje. Biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, o których wam powiedziałem, to nie jest pająk, który absolutnie nadaje się dla początkującego. Powinni się zajmować nim tylko zawodowi hodowcy, tacy super pro elo elo jak ja. I trzeba to przede wszystkim robić z głową. To są pająki bardzo nieprzewidywalne, które skaczą znienacka, ich jad jest silny, może powodować naprawdę nieprzyjemne efekty, chociaż pomimo tego, że nigdy nie udokumentowano zgonu człowieka z winy ptasznika, tak jednak ukąszenie nie należy do przyjemnych, gdzie łapa wam może spuchnąć. Będzie bolało na pewno, będziecie mieli jakieś nudności, wymioty, skurcze bolesne bardzo, etc. Także no nie polecam zabawy z tym pająkiem, a już na pewno Nie być debilem i nie brać ich na rękę, no chyba że chcesz bardzo skończyć z tego świata. Dla mnie możecie upierdolić nawet i 5 razy, mi to tam wszystko jedno, co ty robisz ze swoimi pająkami, nie? Ale ja generalnie nie polecam, ja jestem w ogóle przeciwnikiem handlingu. No dobra, no to tak jak powiedziałem, no to by było w sumie chyba na tyle z tego filmiku. Subskrybujcie, komentujcie, polecajcie, zajrzyjcie oczywiście na mojego Facebooka, Instagrama oraz Patronite'a, gdzie znajdziecie dużo, dużo ciekawych rzeczy. Wcale nie dużo, bo ostatnio w ogóle kanał troszeczkę olałem, ale to jest, tak jak mówię, wina tej całej przeprowadzki. Ale jak sami widzicie, tak, jestem wreszcie na swoim, także jestem z tego bardzo zadowolony. Dobra, dzięki za obejrzenie. Ja nazywam się Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie i mam nadzieję, że to będziecie robić. Trzymajcie się i dzięki i cześć. Dziękuję wszystkim widzom, którzy udostępnili zdjęcia swoich makulat do tego. A właśnie, czekajcie, moment, moment, bo miałem jeszcze tą stronkę wam pokazać. Ale zaraz, moment. Generalnie stromkę trzymam w tym pojemniku, wiem, że jest napisane Brachypelma schroederi, ale tam nie ma Brachypelmy schroederi, to jest po prostu stary pojemnik. No i mam tutaj karaczana. Spróbujemy może nakarmić tego pająka. Jest on bardzo podobny do makulaty. Chyba nawet ta sama rodzina czy coś takiego. W każdym bądź razie, jak sami widzicie, ten pająk dokładnie tak samo się zachowuje, też ma bardzo obficie zapajęczynowane gniazdo. I no i warto zaznaczyć przy tym też, że trzymając stromkę możecie spokojnie aplikować te same zasady, które żeście mieli przy makulatach. Także wrzucamy ciach. I kurwa nie mamy czym szturchnąć robala, żeby się zaczął ruszać. Spróbujemy to zrobić za pomocą mojej insuliny. No i chuj. Nie wiem, czy mu łeb przetrąciłem, czy coś. Kurwa, głupi karaczan. Czekajcie, pójdę po jeszcze jednego może. Mam, mam. I wrzucamy i zobaczymy. No zajebiście, w ogóle się kurwa ruszyć nie chce. Bez karaczan mi ucieknie i tyle z tego będzie. Ech. Nie o taką Polskę nic nie robiłem. No bardzo bym chciał wam pokazać tego pająka, ale chyba mi się to nie uda. Nie wiem czemu nie chcę, zazwyczaj je. No ale żyje, bo widziałem ją wcześniej jak ten.
Tutaj jak się przyjrzycie, o, to widać jej nogę. Ale jak sami widzicie, nie bardzo chce wyjść. Nie wiem czemu. No a to jeszcze młode. W każdym bądź razie, no, to by teraz było dopiero na tyle. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmikach. Ciao, pa pa! Zapomniałem jeszcze dodać na chybcika jedną rzecz, taką dosyć bardzo istotną. Mój kolega Gabriel, aka Giant Spiders, ma na sprzedaż właśnie pająki skakuny, które nazywają się, jeżeli dobrze pamiętam, Hylus Diardi. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem takiego pająka, uderzajcie do niego, bo ma ich naprawdę sporo, a skakuny są naprawdę zajebiste w hodowli, także gorąco polecam, to jest pierwsza sprawa. Druga, jeżeli śledzicie mojego Instagrama na bieżąco, chciałem tylko powiedzieć, że moja koleżanka Marta maluje figurki. Jeżeli bawicie się w bitewniaki, tudzież jakieś, nie wiem, gry planszowe, w których macie mikrofigurki, to warto też do niej uderzyć. Oczywiście linki do obu znajdziecie w opisie, także trzymajcie się i dzięki za, no, za cokolwiek. Chuj, Boże, co ja pierdolę.
Zanim sobie pójdę, chciałbym podziękować wszystkim patronom za to, że wspieracie mój kanał. To właśnie dzięki wam powstają takie materiały jak ten i jestem wam mega wdzięczny. Jeśli nie boicie się klozetowego humoru i taka forma wam odpowiada, rozważcie zostawienie subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Zajrzyjcie także do innych moich filmów. Żegna się z wami Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie.